Witam w kolejnym filmie, nie za długim, dlatego że wybieramy się na wycieczkę do lasu, także ja już jestem prawie gotowa, tylko tak jeszcze przed wyjściem wykorzystam czas, może coś z drogi, może coś w lesie, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie przychodzę z zapowiedziami, jeżeli chodzi o moje zapachy, czyli serię Perfumeria, Perfumista, Artista, Powołanie. Na razie taki roboczy tytuł, zobaczymy, jaki będzie ostateczny. W zasadzie zapowiedzi i niezapowiedzi. O niektórych już opowiadałam, niektóre jeżeli chodzi właśnie o plan, niektóre jeżeli chodzi o realizację, już w zasadzie, które się dokonały, a i też takie właśnie zaplanowane. Potworzyłam w tym AI, w tym programie <laughs> sztuczną inteligencją te obrazki do zapachów. Stworzyłam między innymi obrazek do tego właśnie zielono-żółto-cytrusowego, świetlistego lasu, czyli Verde Forestal. Również obrazek do zapachu, który się nazywa Olor de Verano, chociaż pierwotna nazwa była limonada, czyli generalnie zapach lata, napoju lemoniady z jabłkiem, jabłonią, z porzeczką agrestem, generalnie takie różne niuanse. Oczywiście świeżo, też w zasadzie z takim zwartym niuansem w cudzysłowie morskości, taki składnik, który taki daje efekt, taką też przestrzeń. Oraz tak zapowiedziowo zapach, który się nazywa Leche de Miel, czyli mleko miodowe. W zasadzie miód z mlekiem, miód mleczny, także taki zapach to a propos obrazka zapowiedziowego. Generalnie będzie troszeczkę tych mlecznych klimatów, zabawa tym tematem. Moim pierwszym zapachem, jeżeli chodzi o taki szlachetny, wyważony gourmand, zapach mleczny, który się nazywa Calidad de Gourmand. Jakość gourmand. To był taki właśnie mleczny gourmand z niuansem miodu, takie właśnie mleko z miodem, z przyprawami, z szafran, kardamon, cynamon na cedrowej bazie i będzie generalnie zabawa tym tematem, bo mleczność chcę połączyć z miodem, mleczność chcę połączyć z lawendą, mleczność chcę połączyć na zasadzie zrobienia takiego efektu tarty cytrynowej, na czymś takim kremowym. Również, czy to wszystkie propozycje zaplanowane? Nie wiem, jeszcze generalnie taki szafranowiec chcę zrobić. Będzie się chyba nazywał Oro de Safran, czy Oro de Safran, złoto szafranu. Myślę, że też mleczność będzie zawarta. Zresztą w tym moim zapachu Eldorado też mleczność była zawarta, chociaż bardzo w tle, więcej takiej esencjonalności i różnych innych klimatów, i drzewnych, i trochę takiej śliwki w koniaku, trochę drewna z odymieniem, różnych innych niuansów. Natomiast myślę, że tematem złota ja się jeszcze pobawię, zresztą te tematy kolorystyczne pojawiają się w moich zapachach.
Tutaj złoto, jeżeli chodzi o kolorystykę, ale też jeżeli chodzi o taki wydźwięk zapachu, ale też o materiał, że tak powiem, zawarty, taką biżuteryjność. Tym się jeszcze będę bawiła. Myślę, że szafran jest tutaj mocnym elementem takiego klimatu. Udało mi się zdobyć przepiękny składnik szafranowy. Z różnymi innymi takimi bardziej szafranami mineralnymi pracowałam. Przy innych zapachach zobaczyłam, jak pewien składnik właśnie wokół szafranowości.